Często te spotkania się rodzinne odbywały. No i takie pieśni, które wówczas śpiewano, z tego co wiem, bo mama mi opowiadała, to znane i obecnie pieśni takie jak Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Albo taką drugą wojskową też śpiewano piosenkę. Jak to na wojence ładnie, jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, kiedy ułan z konia spadnie, koledzy go nie żałują, koledzy go nie żałują. Jeszcze końmi go tratują, jeszcze końmi go tratują. No dziękuję za taką przyjemność. A za jego młode lata, a za jego młode lata zagrają mu tratatata, zagrają mu tratatata, a za jego trudy znoje, a za jego trudy znoje. Wyszczelą mu trzy naboje, wyszczelą mu trzy naboje. No taka była też pieśń przed wojną, którą śpiewano, popularna. Gdzie ty idziesz, Jasiu, na wojenkę Kasiu, na wojenkę daleczką. Weź mnie, Jasiu, sobą, weź mnie niebogą, na wojenkę daleczką. No i tak dalej. Również śpiewano o mój rozmarynie, rozwijaj się, o mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, la, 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 la. I tak dalej, i tak dalej. Także te biesiady, te wspólne spotkania często, często się odbywały.